Bergu. Paweł Wąsek mistrzem Polski w skokach narciarskich. Na Wielkiej Krokwi skoczył 145 i 134,5 metra. Drugi Kamil Stoch.
Nic, tylko mocno trzymać kciuki. Podobnie jak za naszych skoczków narciarskich, którzy już za tydzień startować będą w Pucharze Świata w Zakopanem. Przed smakiem tej rywalizacji były rozgrywane na Wielkiej Krokwi Mistrzostwa Polski z jednym bohaterem.
Sezon ma świetny, to też wyniki w Mistrzostwach Polski musiały to odzwierciedlić. Paweł Wąsek pierwszy raz w karierze został mistrzem Polski w skokach narciarskich. Na Wielkiej Krokwi w Zakopanem rywalizowało ponad 60 zawodników, ale Wąsek, który zupełnie niedawno skończył na 8. miejscu turniej czterech skoczni, okazał się najlepszy. W pierwszej serii 145 metrów było jak nokaut dla rywali. Oglądaliśmy tutaj przecież wszystkich niemalże najlepszych zawodników w naszym kraju, ale dobrze, dobrze, dobrze. O szczegółach opowie Państwu Aleksander Roy.
Dwóch Kazachów i Słowak na pierwszych trzech miejscach przez kilkadziesiąt minut. Takie to były Mistrzostwa Polski w Zakopanem. Na szczęście sześciu ostatnich najlepszych Polaków nie zawiodło, chociaż uwagi można mieć do każdego, nawet do Pawła Wąska, co jednak trudno sobie wyobrazić, bo obecny lider kadry skoczył, uwaga, 145 metrów, ale i tak podobno było co poprawiać.
Były błędy, było to na pewno spóźnione, jeszcze to nie było do końca z taką pewnością, przekonaniem z tego progu. Troszkę jeszcze tam noga jakby jechała pode mnie, ale tak jak mówię, był to dobry poziom tych skoków, ale na pewno wiem, że stać mnie na więcej.
Jedynym, który mógł zagrozić Wąskowi, był Jakub Wolny, dowodem 136,5 metra. Kolejna trójka, czyli Piotr Żyła, Aleksander Zniszczoł i Kamil Stoch mieli już dwucyfrową stratę do wicelidera. I to właśnie walka o srebro była największą atrakcją dnia, nie licząc oczywiście Wąska. Wygranym Kamil Stoch, 131 metrów w drugiej serii, to był skuteczny atak i wyraźne pokazanie jestem, bo wrócił przecież do rywalizacji w zawodach.
Fajnie jest wrócić do rywalizacji, do zawodów, trochę poczuć adrenaliny. Pomimo, że to są takie zawody podwórkowe nasze, ale jednak no, trzeba było się zmobilizować i po prostu no, stanąć na wyżyny, bo tutaj Paweł zawiesił bardzo wysoko poprzeczkę.
Nagrodą srebro, brąz dla poturbowanego Jakuba Wolnego. Chory w końcówce turnieju czterech skoczni, upadł na treningu przed Mistrzostwami Polski. Lekarstwem na to wszystko brązowy medal. Tuż za podium Aleksander Zniszczoł i Piotr Żyła. Do Pawła Wąska stracili ponad 30 punktów, ale Wąsek skacze w innej lidze i w innych butach.
Dostałem od siostry, siostra gdzieś dopatrzyła na zdjęciu, że mój trener, Tomasz Thurnbichler, chodzi w takich butach po skoczniach, wysłała mi, że że fajne buty trener ma. Odpisałem jej, że w sumie dość dużo trenerów z innych reprezentacji też chodzi w tych butach i że takie fajne na skocznie i taki miły prezent na mnie czekał w domu, jak przyjechałem, także dziękuję.
Trzy Polki w siedmioosobowej stawce oznaczało, że biało-czerwone były pewne medali już przed rozpoczęciem rywalizacji. Na skoczni jednak na nie ciężko zapracowały. Zajęły trzy pierwsze miejsca. Mistrzynią Anna Twardosz przed Polą Bełtowską, brąz dla Nicole Konderli.
Postawa Pawła Wąska niewątpliwie nas cieszy, bo Paweł po raz kolejny udowadnia, że ten przydomek nadany mu przez trenera Thomasa Thurnbichlera, czyli Mr. Consistency, to jest bardzo trudne słowo, pasuje do niego jak ulał. On od pewnego czasu nie schodzi z pewnego poziomu i to nas bardzo cieszy, bo w internecie już rozpoczyna się, szanowni państwo, taka dyskusja na temat tego, czy Paweł Wąsek może być jak Kamil Stoch. Kamil, przypominamy, w sezonie 2010/11 tu na Wielkiej Krokwi wygrał swoje pierwsze zawody Pucharu Świata i wydawałoby się, że ta kolejna zmiana warty wobec starzejących się niestety naszych weteranów oznaczałaby, że to właśnie Paweł w tej chwili może wskoczyć na miejsce numer 1, ale o Pawle to już porozmawialiśmy, porozmawiajmy zatem o pozostałych zawodnikach, bo trener Thomas Thurnbichler zdradził w rozmowie z Aleksandrem Rojem, że czterech pewniaków do składu z pięciu na te zawody już ma. Między kim a kim się zastanawia, posłuchajmy.
Could see this change. I could see better jumps now from Kamil.
Widzę dużą poprawę w skokach Kamila Stocha. Ten wynik to potwierdza. Teraz myślimy o składzie kadry na następny tydzień na zawody Pucharu Świata w Zakopanem.
And when we think about the squad now for the next weeks, we will not, for the next week here in Zakopane, we will not make a quick decision.
Nie będziemy podejmować szybkiej decyzji. Na pewno będziemy o tych decyzjach dyskutować. Na pewno na początku przyszłego tygodnia ogłosimy decyzję co do składu Polski na Puchar Świata.
We will really discuss this. We will also get the result from Clingendael hopefully tomorrow.
Wydaje się zatem, że te wątpliwości Thomasa Thurnbichlera na miejscu numer 5 dotyczą Kamila Stocha i Piotra Żyły. Trudno wyobrazić sobie zawody Pucharu Świata bez tego i tego zawodnika, ale jeden z nich będzie je musiał obejrzeć w telewizji, najlepiej w telewizji polskiej, albo być może wystąpić w Pucharze Kontynentalnym w Bischofshofen. Na tę decyzję jeszcze poczekamy. Tak czy inaczej nadzieje związane z występami Polaków na Wielkiej Krokwi w przyszłym tygodniu są bardzo duże. Wszystko będą mogli Państwo obejrzeć od piątku w telewizji polskiej, w TVP1, w TVP Sport, w internecie na stronie tvpsport.pl. Wielka Krokiew czeka na elitę, oby z pozytywnymi polskimi akcentami. Z Zakopanego po Mistrzostwach Polski na razie dla Sportowego Wieczoru Michał Chmielewski.